Kochani, poniedziałek wielkanocny tradycyjnie w Polsce nazywamy drugim dzień świąt Zmartwychwstania, ale tak naprawdę Kościół rozszerza tę uroczystość Zmartwychwstania na całą oktawę. Każdy dzień ma rangę uroczystości. Z jednej strony, by ta radość trwała, żeby jej nie stłamsić, nie zdusić, ale z drugiej strony, by wykorzystać to duchowe doświadczenie wspólnoty Kościoła do odnowienia naszej wiary. Dzisiaj tak bardzo potrzebujemy odnowy naszej wiary i zobaczenia, jaka jest rola nasza, ludzi wierzących w tym świecie tak bardzo skomplikowanym, pełnym agresji, przemocy. Gdy rozważamy te ewangeliczne czytania, gdy patrzymy na historię Kościoła, rodzi się z pewnością w każdym z nas wiele pytań. Dlaczego Jezus nie zmartwychwstał w sposób spektakularny? Dlaczego nie pojawił się zmartwychwstały w świątyni jerozolimskiej? A może w Rzymie, w centrum rzymskiego imperium? Dlaczego tego nie dokonał? Przecież mógł. A nam by było łatwiej. Byśmy od razu mieli wszystko poukładane. Dlaczego nam zostawił to o wiele trudniejsze, wydaje się, w praktyce zadanie, by nieść Ewangelię aż po krańce świata, by głosić ją całemu stworzeniu? Kim my jesteśmy? Słabi, mali, niedouczeni, a mamy iść na cały świat z dobrym orędziem? Popatrzmy, jak nam to wychodzi słabo tak naprawdę. Jaki jest zamysł Boży w tym wszystkim? Dobrze, myślę, że jeszcze wiele innych pytań będzie się pojawiało w tym czasie, prowokujących nasze myślenie, prowokujących to najważniejsze pytanie, jak być człowiekiem wierzącym dzisiaj? Co to znaczy? Czytamy fragment Ewangelii Mateusza. Słyszymy, że kobiety oddaliły się od grobu. Spotkały aniołów, tego nie czytaliśmy, ale domyślamy się, znamy z poprzednich lat. I otrzymały tę dobrą nowinę, którą miały przekazać uczniom. Oddalić się od grobu. Nie ma Jezusa w grobie. Chrześcijaństwo to religia życia, a nie religia śmierci.
My mamy iść do żywego człowieka głosić Ewangelię, a nie do nieboszczyków. Odejść od grobu trzeba. Popatrzmy, jak to trudno. Maria Magdalena w Ewangelii Jana będzie siedziała przy tym grobie, płakała, rozpamiętywała. Ona nie umie odejść od grobu. My też nie umiemy odejść od grobu. My w naszych smutkach, żalach lubimy się odnajdywać, ale mamy iść za Jezusem żyjącym. I słyszymy dalej, piękne, bo o tym często zapominamy w naszej drodze wiary. Słyszymy, że one są pełne bojaźni, wielkiej radości. Są jakieś emocje, coś się dzieje. Ta wiara nie jest jakaś taka oficjalna, jakąś musztrą tylko, żeby równiutko chodzić. Nie, są emocje. Ciekawe, jakie emocje rodzą się w nas w te święte dni. Czy jest radość, bojaźń w sensie takiego poczucia, że Bóg jest pośród nas. Bojaźń to jest dar Ducha Świętego. Jak bardzo my przeżywamy naszą wiarę, czy może ją nie przeżywamy, ale ją traktujemy jako taki garniturek, taką zbroję, którą zakładamy raz w tygodniu. Przyzwoicie się zachowujemy w kościele, idziemy do domu, wkładamy to do szafy, żeby w następną niedzielę przyodzieć. To jest wiara nasza. A nie ma żadnych emocji na modlitwie, na liturgii, żadnych poruszeń. Jak są, to je tłamsimy, bo się boimy, nie wiemy, co z tym robić tak naprawdę. Jeżeli się pojawi entuzjazm. Pamiętam rozmowę z taką zakonnicą, która przyszła, taka no zmieszana bardzo, mówi, proszę ojca, ja czuję w sobie tyle radości, był to Wielki Post. Chce mi się śpiewać Alleluja. Co mam zrobić? Ja to wszystko tłamszę na razie, co przełożona powie, co siostry w klasztorze powiedzą. Ja mówię, siostro, niech siostra śpiewa Alleluja. Ale jest inny okres liturgiczny. No, my mamy taką zbroję chrześcijańską sobie założyliśmy i po prostu tego się trzymamy. Broń Boże coś zmienić, bo popsujemy dzieło zbawienia. Albo do piekła pójdziemy. Popatrzmy, te kobiety są pełne bojaźni, wielkiej radości i biegną. Biegną. My to do tramwaju na czerwonym pobiegniemy. Ale do innych ludzi jakoś nam nie śpieszno. Do ewangelizacji jakoś tam widzimy tysiące przeszkód, żeby się zaangażować. One biegną. I co słyszymy? Jezus wychodzi naprzeciw. Mało by się nie zderzyli po prostu. Jezus wychodzi naprzeciw. Bóg nieustannie wychodzi nam naprzeciw.
Podeszły. Popatrzmy, trzeba odejść od grobu, żeby podejść do Jezusa, bo Jezusa w grobie nie ma. One podchodzą, obejmują, oddają pokłon. Kiedy ostatni raz objąłem czyjeś nogi, objąłem kogoś. Mówiłem o surowości naszych relacji do Pana Boga, bo broń Boże, żeby jakieś poruszenie duchowe było, ale ile jest tej surowości w naszych relacjach? Jak my się strasznie siebie boimy. Dobrze, mamy różne doświadczenia, bo ludzie są różni i wolimy wszystkich trzymać na dystans. A warto te dystanse likwidować właśnie przez doświadczenie wiary. Objęły Jego nogi, oddały Mu pokłon. Popatrzmy, robią pewne gesty, które słyszeliśmy także, jak pięknie to zrobiła Maria w Betanii, Ewangelia Jana, 12 rozdział, gdy Jezus przyszedł na ucztę, którą dla Niego przygotowali. Ona podchodzi, dotyka Jego nóg, namaszcza Go, całuje. Moja wiara też musi mieć tą intymność. Bez tej intymności nie ma wiary. To jest coś bardzo, bardzo ważnego. I zaskakujące, Jezus w tej sytuacji, gdy one są pełne bojaźni, tej Bożej bojaźni, wielkiej radości, biegną, dotykają Jezusa, oddają Mu pokłon, mówią: nie bójcie się. No przecież one się niczego nie boją. Czego mogą się bać te kobiety pełne energii, siły, determinacji? No tego, co mają zrobić, się boją. Idźcie i oznajmijcie moim braciom. Aniołowie mówili, idźcie do uczniów. No może być ten lęk tych kobiet przed tym męskim światem, który dobrze wiemy, bo te teksty czytaliśmy, od razu powie, to jest jakaś głupia, babska gadanina. Sobie coś powymyślały. Kobietom się nie wierzy. Boją się konfrontacji ze światem, bo niosą skarb. Dobrą nowinę, że Bóg żyje i że nas wybawił od śmierci. Dlatego Jezus mówi, nie bójcie się. Tak na marginesie, jakby Jezus powiedział, że to wy, kobiety, teraz macie zorganizować Kościół, a nie uczniowie mężczyźni, to byśmy mieli po prostu na świecie chyba 100% chrześcijan. Kobiety mają tą siłę, determinację. One by nam zorganizowały parafię. Choć czasami mam wrażenie, że u nas też kobiety rządzą, no ale to Kobiety w drodze. Kobiety w drodze do uczniów, pełne energii, entuzjazmu i czeka ich ta smutna konfrontacja, ale dobrze wiemy, że nie stłamsi w nich tego żaru nadziei, które odzyskały dzięki spotkaniu z Chrystusem zmartwychwstałym, dzięki temu doświadczeniu wiary. I słyszymy, że także żołnierze, którzy mieli pilnować grobu, są w drodze. Nie wykonali rozkazu. Trudno być żołnierzem, który funkcjonuje właśnie w tych relacjach poddańczych, iść i powiedzieć do dowódcy: nie wykonałem rozkazu. To ich bardzo też kosztowało. I żeby się zaangażować teraz i wzniecić jakikolwiek entuzjazm, no to trzeba być opłaconymi. Na wojnie pamiętamy z historii, to wódkę rozdawali albo dzisiaj narkotyki, żeby żołnierz szedł i strzelał, który jest niezmotywowany. A tam wystarczyły pieniądze, może jeszcze nie znali wódki. Pieniądze i kobiety ubogie, pełne entuzjazmu. Dwa światy znowu. Kościół, który idzie do tego świata ubogi. Jedyny skarb, jaki mamy, to doświadczenie Chrystusa zmartwychwstałego. I nieustannie jest ten świat opłacany, by głosić katechezę śmierci, że życie trzeba zorganizować sobie tutaj, bo za chwilę wszystko skończy się śmiercią. Nic potem nie będzie, będzie twój jedynie grób i może nikt nawet świeczki nie zapali na nim. Przychodzimy tutaj, by zarazić się tym entuzjazmem kobiet, by śpiewać Alleluja na modlitwie, by odkryć, że wiara to nie rytuały, to nie jakiś grafik moich obowiązków w kościele, mam być na tej nowennie, na tamtym różańcu, tę mszę mam zaliczyć, to mam zrobić, tu posprzątać. To nie jest chrześcijaństwo. Dlatego chcemy się zarazić od tej Marii Magdaleny, od drugiej Marii, od tych świętych kobiet pełnych energii. Bo dzisiaj potrzeba, żeby nasz Kościół był pełen energii. Żeby nasz Kościół był w ogniu.
Żeby płonął doświadczeniem wiary. Znacie tę historię, jak to kaznodziejską. Na wiosce zapalił się kościół i wszyscy biegną. Patrzą także, że największy ateista też biegnie. Mówi, po co ty biegniesz? Bo wreszcie chcę zobaczyć kościół w ogniu. Kościół, który płonie. Kościół, który ma moc zmartwychwstałego Pana, bo do tej pory byliście smutni, nieciekawi, marudni. Kościół w ogniu zmartwychwstałego. Kościół w ogniu Ducha Świętego. Tęsknijmy za tym Kościołem. On jest. Jeżeli otworzymy, jak te kobiety, serce na dobrą nowinę, że Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Amen. Alleluja.